Siemanko, z tej strony Piotrek z kanału Budujemy Co Możemy. Witam Was w ten piękny, słoneczny poranek. Mamy piątek, 25 lutego. Właśnie wracamy z hurtowni wodno-kanalizacyjnej. Mam całe auto zapakowane rurami. I dzisiaj będziemy robić u nas na budowie przyłącze wodne i kanalizacyjne. W całej tej akcji pomoże mi znajomy hydraulik, żeby wszystko to tam dobrze poukładać, żeby kąty się zgadzały zgodnie z projektem opadu tych rur. O godzinie 8, czyli za jakieś 25 minut, ma przyjechać pan od koparki, wskaże miejsca, gdzie zaczniemy kopać. I myślę, że kolejną część pokażę Wam już wprost na budowie.
Keep it on repeat, just let the beat kick. Everywhere you go, you bring the roof down. Everybody knows you got your own sound.
No dobra, właśnie dojechaliśmy na budowę. Ja idę sobie spokojnie wypakować wszystkie rzeczy. Spojrzę na zegarek. Mamy 7:42, teoretycznie za 18 minut powinien przyjechać pan z koparką. Ja zacznę wypakowywać rzeczy, jak zostanie jeszcze trochę czasu, to pokażę Wam, co kupiliśmy, ile to mniej więcej kosztowało i jak to mniej więcej u nas wyglądało, tak? Bo było parę fajnych tematów. Tak więc idę wypakowywać i widzimy się za chwilę.
Show me you got soul. Get up on your feet, this is a shakedown. Order up that beat just like it's takeout. Show me you got soul inside those new shoes.
Dobra, przebrany w ciuchy robocze, oczywiście po wyładowaniu wszystkiego, standard. Pokażę Wam teraz, jak wyglądać będzie nasze przyłącze wodne, gdzie będzie się zaczynać. Obrócę kamerę. Tutaj mamy okno od garażu. W tym miejscu, gdzie jest deska, będziemy rozpoczynać wejście do budynku taką tą niebieską rurą PHD, PEHD 40 i będziemy szli sobie stąd. Wczoraj przestawiliśmy też to i to toaletę w tamtą stronę i będziemy sobie szli aż do tego miejsca, gdzie jest tutaj ta karbowana rura. Tutaj zgodnie z wytycznymi z Urzędu Wodociągów w naszej gminie będziemy robić nawiertkę 90 na 40 bodajże kupiłem, czyli będzie reduktor, przyjadą wodociągi, nawiercą, wepną nas do wody. Ten odcinek ma 26 metrów. Później z tego co kojarzę, to zrobią badania wody. Po zrobieniu badań wody Które będą trwały około tygodnia. Wyślą nam wynik, jeżeli wszystko będzie się zgadzało. Wyślą fakturkę do zapłacenia, bo takie badanie kosztuje około 400 zł u nas. I po zapłaceniu tej faktury będziemy mogli się umówić na montaż licznika. Dobra, to jeśli chodzi o przyłącze wody. I właśnie, jeśli chodzi o kanalizację, w międzyczasie przyjechał hydraulik, to Wam pokażę najbliższą studzienkę. Mamy 12 metrów. A, tam daleko widzę, koparka jedzie już do nas. 12 metrów od terenu działki mamy studzienkę kanalizacyjną, ale oczywiście nasz domek jest metr niżej i nie możemy się wpiąć do tej kanalizacji. I teraz Wam pokażę, co wygenerowało największe koszty, jeśli chodzi o materiały do przyłącza, czyli nasze oddalone o 50 metrów dalej przyłącze, które jest na środku pola. Wczoraj walczyłem o to, bo tutaj jak widzicie już z przodu mamy taką niezaoraną przestrzeń, a wczoraj walczyłem o to, żeby znaleźć tą naszą studzienkę, do której mamy się wpiąć. Udało się, jest tutaj, więc tak naprawdę możecie zobaczyć, mamy taki kawał kanalizacji do pociągnięcia. No ale co zrobić? Takie mamy czasy, tak wyznaczyły wodociągi, wskazały mi to miejsce do wpięcia. Tam też byłaby możliwość, oczywiście powiedzieli, że jest możliwość, ale wtedy będziemy musieli zamontować, żeby was nie skłamać, przepompownię ścieków i wtedy, jeżeli by była pompa, to by spokojnie wypychała. Ale to nie o to chodzi, że jeżeli mamy kanalizację i możemy rozwiązać to grawitacyjnie, to żeby nie rozwiązać tego grawitacyjnie. Tak więc jeden wykop tam do wody, drugi wykop ponad 50-metrowy tutaj do kanalizacji. Dobra, koparka wjeżdża, idę się przywitać i zaczynamy działać. Dobra, zaczęliśmy kopać wykop pod wodę. Hydraulik ma wszystko pod kontrolą na razie. Nie będę tam panom przeszkadzał. Mieliśmy mały problem z przeciągnięciem tego przewodu tutaj wodnego. Zwróćcie sobie mega uwagę, jak wam zostawiają przepusty w fundamentach, bo okazało się, że mieliśmy za mocny kąt prosty. Znaczy za duży kąt, o, źle powiedziałem, mieliśmy za duży kąt. A tak jak prosiłem budowlańców, to miało być to rozwiązane na 2 razy 45 bodajże, żeby nie było takiego właśnie mocnego kątu. Pokażę wam z tej strony, jak to teraz mniej więcej wygląda. Czyli tam widzimy wejście i Przejść do budynku. Dobra. Idę teraz wyznaczyć miejsce, gdzie teoretycznie powinien być odpływ kanalizacji. I zaczynamy kopać drugi otwór. Udało nam się na farcie, czyli praktycznie przy pierwszym wykopie wstrzeliliśmy się w rurę kanalizacyjną. Zaraz wam pokażę. No i co? I robimy wykop po prostu dalej, żeby teraz spinać rury kanalizacyjne. Oto mamy jedno wielkie pobojowisko i wykopki. Okay. Panowie już wkręcili nawiertkę. Pokażę wam, jak wygląda nawiertka. I pojechali po jakiś chlor, coś takiego będą wpuszczać. O, tu mamy w rurę, nie wiem, czy to dobrze widać, wkręconą naszą opaskę z nawiertką. Do góry idzie teleskop, tym można zakręcić wodę, rewizja będzie na górze i później będziemy wpinać nasz niebieski kabel 40. W międzyczasie hydraulik zrobił też zawór w domu, na wszelki wypadek. No teoretycznie to nas powinno zabezpieczyć, bo tutaj też jest zawór przed tym, żeby woda nie wypłynęła w domu. Ale zrobiliśmy, przygotowujemy się już na wpięcie licznika, które będzie po najpierw chlorowanie, później czyszczenie, później do laboratorium idzie woda. Jak przyjdzie wynik pozytywny, dopiero umawiamy się na podłączenie licznika. Jak podepną licznik, podpisujemy umowę i dostęp do wody mamy od tego samego dnia. Więc tak to mniej więcej wygląda, jeśli chodzi o wodę. A jeśli chodzi o kanalizę, to właśnie docinamy jedną rzecz, bo nam mufy brakuje, żeby w dobrą stronę szły rury i walczymy. Wygląda to teraz tak. Trzymajcie tylko kciuki, żeby nie zabrakło mi rury, bo kupiłem 50 metrów, tyle ile w projekcie. A wiecie jak jest. Dobra, trzymajcie się i aktualizacja za chwilę. Dobra, zostało nam jakieś ostatnie 9 metrów. O ja, nie wnikam, nieść w jednej ręce. I próbujemy się teraz jeszcze dokopać do wejścia w studzience. Tam z tyłu. Cyk, powiem wam tyle. Architekt dobrze obliczył 50 metrów, więc spoko, starczy nam, jeszcze kawałek zostanie. Mała walka była, bo trzeba było dobre te spadki porobić. Tutaj mamy takie urządzenie.
Niwelator, czy jak to tam się nazywa, to nam pokazuje, na jakiej wysokości jest rura i schodzimy sobie po prostu o 2-3% w dół. I teraz tu jesteśmy na etapie, gdzie już piaskiem podsypaliśmy. Zrobiliśmy fotki dla wodociągów, bo prosili o to, żeby zrobić fotki, jak jest podsypane piaskiem. Dosypujemy piaskiem do końca, żeby rura nie była goła i zasypujemy już docelowo tą ziemią z wykopów. Kładziemy niebieską folię, niby wodną, ale mam 100 metrów, więc nie zaszkodzi. Później jakbyśmy coś kopali, to będziemy wiedzieć, że jesteśmy 20 centymetrów przed wykopem i zasypujemy. Tak, tylko piaskiem najpierw, co nie? Tak, tak, też. Dobra, pokażę wam, jak działa teraz ten niwelator wypożyczony przez nas. Jest to takie urządzonko. Ono sobie chodzi tutaj, samo się wypoziomowało. Laser się kręci. I teraz tak, ja wchodzę z drugim urządzeniem do dziury. Cyk. Wskakujemy. Teraz jak sprawdzimy nasz spadek 3%. Mamy 3 metry rury po 3 cm na metr, czyli powinniśmy mieć różnicy 9, powinniśmy mieć różnicy między jednym a drugim 9 centów, tak? 9 centymetrów. Dobra. I sytuacja wygląda tak, że na górze są dwie diody. Trzymamy poziom, pion. I teraz tak, on zaczyna piszczeć i pokazywać mi, że powinienem zjeżdżać w dół. Zjeżdżam w dół, zjeżdżam. Zaczynają się świecić i piszczeć dwie diody. Szczytuję, że mamy 58. 3 metry 58. Dodać do tego 9 centów, to mamy 3 metry 67. Idziemy sprawdzić teraz tam, czy będzie 3 metry 67 centymetrów. Ok, i tu mamy 3. Ok, tam mieliśmy 3,64, co nam daje 3 centy za mało i teraz dopiero zaczyna się zabawa, ponieważ to znaczy, że gdzieś tutaj nam podeszło do góry. Ja już miałem wcześniej to przemierzone, więc te dwa odcinki, dwa lub trzy odcinki, czyli 12 metrów, będziemy musieli trochę podkopać, bo później, jak zobaczycie tutaj, Tu już spokojnie schodzimy sobie, bo mamy spadek terenu na dół. Tu już spokojnie schodzimy sobie nawet po więcej niż 9 centów, więc będziemy musieli coś podłożyć. I na sam koniec podsypać piaskiem. Ale walka będzie o te trzy odcinki, na których mamy mniej niż 9 centymetrów. No i tak to mniej więcej wygląda. Dobra, my walczymy dalej, bo kurczę, jesteśmy od 8 rano. Jest godzina 16, 8 godzin, a my dalej w okopach, że tak powiem. Osiemka, witam Was rano dnia kolejnego. Wczoraj walczyliśmy do godziny 19, już zrobiło się ciemno, nie było co nagrywać. Raczej było, ale ciężko by było nagrać. Obrócę Wam teraz kamerę w drugą stronę. Zobaczcie na nasze wykopy. Udało się położyć wszystkie rury, 50 metrów rur kanalizacyjnych, dostać się do studzienki. Tutaj mieliśmy mały temat do ogarnięcia, ponieważ spadek był trochę większy, ale w międzyczasie byli panowie z wodociągów. O, tu możecie zobaczyć studzienkę, musieliśmy się dostać. Ogólnie błoto straszne, tragedia, ale to spokojnie osiądzie. Więc tak, temat mamy ogarnięty. Wydaje mi się, że wczoraj pokazałem w miarę wszystko. Jeżeli nie, to dodam pewnie jeszcze jakieś napisy. Zeszło nam ponad 19, 8 rano, 11 godzin, 11? Tak, 11 godzin nam zeszło. Koparka z nami walczyła do samego końca. Końcówkę już zakopywała, jak było ciemno. Ja teraz podejdę do auta, tam mam faktury. Pokażę wam, czy powiem wam, jak to mniej więcej kosztowo wyszło. Okej. No oczywiście jak to bywa na budowie, zdarzyło się tak, że musiałem 3 razy jeszcze do hurtowni wracać. Albo zabrakło kolanka, zabrakło czegoś tam. Jedna fakturka, druga i ta pierwsza. Dobra. Więc tak, pierwszy rachuneczek, który opłaciłem, w głównej mierze miał wszystko to, co potrzebowaliśmy. Tak jak wspomniałem, mieliśmy 26 metrów przyłącza wodnego i 50 metrów przyłącza kanalizacyjnego zgodnie z projektem. I za to wszystko zapłaciliśmy 5300 zł za materiał, z czego 2600 to była sama rura kanalizacyjna 50 metrów Fi 160, więc połowa ceny to sama rura, jak macie mniejszy odcinek, to na pewno będzie dużo mniej. I później dopłaciłem jakieś pierdółki, 47 zł za kolanka i 130 zł za dwie dodatkowe rury 1,5 metra, bo gdzieś tyle nam zabrakło. I tak to mniej więcej wygląda, czyli z całym przyłączem zamknęliśmy się w cenie, no niecałe 3400, 3500, 5400, 5500. Więc tak to mniej więcej wygląda, jeśli chodzi o materiały. Jeśli chodzi o robotę, to ja tutaj z panem hydraulikiem sobie pracowałem. Byliśmy dogadani. Powiedzmy, za przysłowiową flaszkę mi pomagał, bo jest znajomym. Ogólnie on robi nam całą chatę. Powiedzmy, to było wliczone w zrobienie nam hydrauliki w domu. Walka była naprawdę niesamowita, bo nie spodziewałem się, że będziemy mieli jakieś tam komplikacje małe po drodze. Ale się udało. Wodociągi przyjechały, wpięły nas na wiertkę, zrobiły, wpięły nas do wody. Zatwierdziły położenie rur. Niwelator na samym początku myślałem, że nie będzie potrzebny, a nie wyobrażam sobie kładzenie tych rur bez niwelatora. Ułatwiło nam to sprawę w 100%. Byliśmy w stanie te rury układać co do centymetra. Więc spoko. To by było na tyle, jeśli chodzi o nasze przyłącze wodne i kanalizacyjne. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.